Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o tym, kto tak naprawdę był sprawcą wydarzeń w Magdeburgu. Przez temat dzisiejszego odcinka pewnie ten film dostanie żółtego dolara, więc na starcie dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, dzięki którym mogę nagrać ten film. A jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie, a pojawicie się w kolejnym materiale.
Osiem lat po tragedii na jarmarku świątecznym w Berlinie, tym razem Magdeburg. Samochód wjechał w tłum. Jest pięć osób zabitych, w tym dziewięcioletnie dziecko, około dwustu rannych. Informacje o sprawcy są zaskakujące. To lekarz, saudyjski imigrant, który porzucił islam i sympatyzuje z niemiecką skrajną prawicą, która chce zatrzymać imigrację muzułmanów. Andrzej Zaucha.
I w tym momencie T V N odetchnął z ulgą. Boże, jak to dobrze, że ten, co spowodował tą tragedię, jest za skrajną prawicą. Teraz możemy wam tłumaczyć, że jeżeli nie chcecie czegoś takiego, nie możecie głosować na skrajną prawicę, tylko na skrajną lewicę. A o tym, jak politycy wykorzystują tą tragedię w dalszej części filmu.
To było przerażające. Chcieliśmy wejść na jarmark bożonarodzeniowy i nagle usłyszeliśmy stłumiony hałas i ryk silnika.
Beängstigend, muss ich sagen. Wir sind vom Erlebnis gekommen und wollten zum Weihnachtsmarkt gehen.
Ludzie krzyczeli.
Und auf einmal hat man so dumpfe Geräusche gehört, einen aufheulenden Motor.
Wszystko wydarzyło się w ułamku sekundy. Mój kolega krzyknął: zejdź z drogi, zbliża się do nas.
Die Menschen haben geschrien, das war quasi alles im Bruchteil von Sekunden, unterschiedlichste Eindrücke, die man erlebte.
Samochód przejechał obok nas. Ludzie w panice biegali lub chowali się pomiędzy domkami, gdzie były stragany.
Meine Begleitung sagte,
Tego filmiku z wiadomej przyczyny wam nie pokażę, ale pewnie widzieliście go parę razy już w telewizji czy w internecie.
Atmosfera święta zamieniła się w koszmar. Ci, którym nic się nie stało, próbowali pomóc rannym. W tym samym czasie nieco dalej w ręce policji wpadł sprawca napadu. Władzom udało się błyskawicznie ustalić, kim jest.
Der Täter ist festgenommen.
Sprawca został zatrzymany. Jest to pięćdziesięcioletni mężczyzna z Arabii Saudyjskiej, który po raz pierwszy wjechał do Republiki Federalnej Niemiec w dwa tysiące szóstym roku.
Es handelt sich um einen fünfzigjährigen Menschen aus Saudi-Arabien, der zweitausendsechs erstmalig in die Bundesrepublik Deutschland eingereist ist.
Posiadał zezwolenie na pobyt stały, a ostatnio pracował jako lekarz w Bernburgu. Według naszej aktualnej wiedzy działał samotnie.
Er verfügte über
I do tego momentu panowała narracja, że widzicie, do czego prowadzi pakt migracyjny, że przyjeżdżają migranci wyznający islam i mordują katolików. No tylko że wtedy dowiedzieliśmy się, że sprawca jest ateistą, islamofobem, zwolennikiem Izraela, co ciekawe, sympatyzuje z A F D. I co wtedy się stało? I wtedy druga strona, teraz lewica, przybyła z odsieczą i pokazywała, że ci, co głosują na A F D, właśnie będą doprowadzali do takich tragedii. Politycy to naprawdę paskudni ludzie, którzy wykorzystają każdą tragedię do swoich gierek politycznych. Widzicie, najpierw prawica wykorzystała, później lewica. Im nigdy nie chodzi o ludzi, im chodzi jedynie o ich poparcie i o przekonanie wyborców do ich poglądów. Pamiętacie, jak było z powodzią, że każdy pomagał, minęło parę miesięcy, już tam nikogo nie ma? Niektórzy z was sobie pewnie teraz pomyślą, co ten Maasha wygaduje, to on nie jest przeciwny masowej imigracji? Jestem, tylko nie potrzebuję jakiejś jednej tragedii wykorzystywać do tego, żeby kogoś uświadomić, że masowa imigracja jest zła.
Przecież wystarczy spojrzeć na szersze statystyki, a nie jedną tragedię. Kto popełnia przestępstwa, ilu tych imigrantów nie pracuje, a ilu pobiera zasiłki. To są statystyki, które powinniśmy pokazywać, a nie jedna duża tragedia. To jak teraz jest właśnie odwracanie kota ogonem. Ta osoba popierała A F D i widzicie teraz ci niemieccy ekstremiści będą eksterminować imigrantów. A politycy zawsze wykorzystują głośne tematy, żeby zdobyć sobie punkty procentowe. Pamiętacie ustawę Kamilka? Wykorzystali aferę, napisali ustawę i ją przepchnęli. Ustawa w środku miała wiele bubli prawnych, ale ci, co przeciwko niej zagłosowali, byli publicznie linczowani w tych programach, że nie poparli tak dobrej ustawy. To teraz zapytajmy się, czemu politycy przez dwadzieścia lat nie zrobili takiej ustawy. Zrobili ją teraz, bo wynikła afera i trzeba było zareagować. Teraz, jak zobaczycie w dalszej części filmu, Donald Tusk pisał wspaniałego tweeta, gdzie zaprosił Prawo i Sprawiedliwość prezydenta do przepchnięcia wspólnie ustawy antyimigracyjnej. Ten sam Donald Tusk, który jeszcze rok temu miał kompletnie inne zdanie o imigrantach. Naprawdę się nie zdziwię, jak w tej ustawie będzie coś przepchnięte, jak za najlepszych lat Prawa i Sprawiedliwości, gdzie w ustawie o zwierzętach oni wrzucali jakieś poprawki do ustaw podatkowych.
Mówił o sobie, że porzucił islam i pomagał swoim rodakom, którzy chcieli zrobić to samo i uciekli z Arabii Saudyjskiej.
Właśnie to mógł być jeden z jego motywów, że e, według niego Niemcy nie chciały przyjmować imigrantów z Arabii Saudyjskiej, którzy nie wyznają islamu. Niedawno Bitcoin przebił barierę stu tysięcy dolarów i jeżeli macie jakieś pieniądze w Bitcoinie, to chciałbym wam zaprezentować sponsora dzisiejszego odcinka, czyli KryptoKraków, jeden z nielicznych polskich kantorów Bitcoin. I jeżeli chcecie wymienić swoje kryptowaluty na gotówkę, to na terenie całej Polski możecie to zrobić z Kubą z KryptoKraków. Kontakt do właściciela strony jest to tutaj, wystarczy zeskanować i napisać do niego na Telegramie. A jeżeli podacie kod Brzózka, dostaniecie maksymalnie niską prowizję.
Niemieckie władze twierdzą, że był islamofobem. Z jego mediów społecznościowych wynika, że wspierał skrajną niemiecką prawicę i ostro krytykował niemieckie władze, między innymi w wywiadzie dla radykalnego antyislamskiego amerykańskiego portalu.
No dobra, to wiecie, co mnie tak właściwie zastanawia? To dlaczego jego celem był jarmark bożonarodzeniowy?
I have lots of evidence, absolute.
Mam mnóstwo niepodważalnych dowodów, że Niemcy próbują niszczyć życie byłych wyznawców islamu, którzy uciekli z Arabii Saudyjskiej, zarówno w Niemczech, jak i poza granicami kraju.
I mean, I have an experience. I have evidence with me that Germany is actively
Arabia Saudyjska miała przed nim ostrzegać niemieckie władze, ale niewykluczone, że były wyznawca islamu nie wzbudził podejrzeń niemieckich służb specjalnych.
Nie ma możliwości sprawdzenia wszystkich osób. Znaczy, służby działają w ten sposób, że typują pewnego rodzaju, jak rozumiem, kręgi podejrzanych,
Tak, służby nie mogą wszystkich zweryfikować, yy, dlatego nie mogą nikogo zweryfikować, dlatego wpuśćmy wszystkich, a kim są, zweryfikujemy później.
prawda? Że osoby szczególnie narażone na radykalizację. Tutaj ta osoba by znajdowała się poza tym profilem.
Osiem lat temu, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, islamski terrorysta wjechał ciężarówką w jarmark świąteczny w Berlinie. Zginęło wtedy dwanaście osób. Od tego czasu wokół świątecznych kramów w niemieckich miastach ustawiano specjalne zapory. W Magdeburgu wyglądały jak wielkie kolorowe klocki Lego.
Potencjalne drogi wjazdu były zabezpieczone zaporami betonowymi. Jedna jedyne miejsce, które zostało do tego ataku wykorzystane, to właśnie taka droga techniczna dla służb porządkowych, które i dla dostawców.
Na miejsce zamachu
To fantastyczne podejście, zabarykadować wszystkie możliwe drogi, żeby nikt nie mógł się przedostać i zrobić jedną niestrzeżoną.
przyjechał niemiecki kanclerz.
Ist das ein furchtbares, tragisches Ereignis, bei dem wir alle unser Mitgefühl mit den Angehörigen, mit den Verletzten.
Jest to straszne, tragiczne wydarzenie, w którym wszyscy musimy okazać współczucie bliskim, rannym i miastu Magdeburg.
No i wiadomo, teraz wszyscy niemieccy politycy muszą się w Magdeburgu pokazać, bo czekają ich przyspieszone wybory.
Polska będzie beneficjentem paktu migracyjnego.
Premier Tusk dostosowuje swoją retorykę do nastrojów opinii publicznej. Tragiczny zamach w Magdeburgu wykorzystuje do ataku na PiS.
Po ataku w Magdeburgu już dziś oczekuję jasnej deklaracji pana prezydenta Dudy i PiS o poparciu rządowego pakietu zaostrzającego prawo wizowe i azylowe. Państwo odzyskuje właśnie kontrolę nad granicami i migracją po latach chaosu i korupcji, więc chociaż nie przeszkadzajcie.
Mnie zastanawia, czy polityków nie boli kręgosłup od robienia fikołków.
Czyli premier tradycyjnie wmawia opinii publicznej, że nie ma odpowiednich instrumentów do zapewnienia Polakom bezpieczeństwa i to nie jego wina, tylko tych złych, innych. Co jest zwyczajną kpiną z logiki.
Jeżeli Donald Tusk chce coś zrobić więcej poza stroszeniem, błazeńskim stroszeniem groźnych min, to powinien wypowiedzieć ten fakt i nie zawracać nam wszystkim głowy.
Kampania wyborcza niczym Wigilia Bożego Narodzenia jest czasem wyjątkowym, w którym politycy zaczynają mówić innym głosem. Pamiętajmy jednak, że kiedy opadnie wyborczy kurz, wrócą stare i dobrze znane przeboje. Paweł Błoch, Republika.
To prawda, nigdy nie wierzcie politykom, bo oni zawsze powiedzą to, co chcecie usłyszeć. Politykom każdej partii.
Wydawałoby się, że za każdym razem, kiedy już myślimy, że doszliśmy do granic hipokryzji, wchodzi Donald Tusk i pokazuje, że wcale nie, znaczy on w ogóle ma problem z granicami. Ostatnio wiedział, gdzie jest granica Polski. Ewidentnie nie wie, gdzie są granice hipokryzji.
A jest pan złośliwy przed świętami.
On ma... Na szczęście jeszcze przed świętami <laughs> jesteśmy. Znaczy, on czegoś oczekuje, panie redaktorze, panie redaktorze, to ja bym oczekiwał, żeby Donald Tusk przestał robić politykę na poważnych sprawach, bo to Donald Tusk, kiedy był szefem Rady Europejskiej, groził Polsce, jeżeli nie będzie przyjmować migrantów.
To partia Donalda Tuska urządzała sobie szopki na polskiej granicy. To Donald Tusk kazał swojej partii nie głosować za zaporą. To Donald Tusk mówił, że uroczyście unieważnia referendum, w którym było pytanie o przyjmowanie nielegalnych migrantów. I
No ale niestety pamiętamy, jak skonstruowane było to całe referendum.
to w końcu Donald Tusk nie zaskarżył, chociaż miał taką możliwość do sierpnia, nie zaskarżył do T S U E paktu migracyjnego. Więc jeżeli ktokolwiek w tej sprawie powinien milczeć, żeby się nie kompromitować, no to jest Donald Tusk. Zacytujmy jego najsłynniejsze słowa, kiedy trwał atak Łukaszenki, Putina przy pomocy nielegalnych migrantów na polską granicę. Co mówił Donald Tusk? To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Tutaj w wypowiedzi pana Fogla, jak za najlepszych lat Janusza Kowalskiego, licznik Donaldów Tusków wybił poza skalę.
Obie te partie są siebie warte. Miarą skuteczności jest to, że rządzimy już rok, znaczy rządzimy, mamy nowy Sejm, wy rządzicie, jestem w opozycji.
O, to freudowska pomyłka, panie marszałku.
Od roku. O, o, nie, nie, jako, jako Sejm y, pracujemy już rok. Po, Okej, poprawiam się. Jako Sejm pracujemy już rok. E, do tego momentu pod porządek obrad nie zostały przez nową koalicję wrzucone przepisy zmieniające sposób działania Straży Granicznej, weryfikacji wiz. My rok czekaliśmy na raport Komisji Śledczej w sprawie afery wizowej. Dobrze, że ten raport powstał. Ujawnił różnego rodzaju patologie. Tylko te patologie wbrew pozorom nie zostały zatrzymane. Na przykład jedną z patologii ujawnionych przez Komisję Wizową było to, że w okresie rządu PiS, kiedy do Polski napływała rekordowa liczba imigrantów, polskie służby w ogóle nie pytały, czy osoba, której udzielają wizy, była karana w kraju swojego pochodzenia. Czy to zostało zmienione, wprowadzone do prawa? No wedle mojej wiedzy nie. Te przepisy nie zostały zmienione. Czy Straż Graniczna została dofinansowana? Nie. Czy liczba y, miejsc w ośrodkach dla osób zatrzymanych została zwiększona? Nie. Czy zostały usprawnione procedury deportacyjne? Nie. Czy została zmieniona praktyka, że jak nielegalny imigrant zostanie zatrzymany na ulicy, y, to jest mu wydawana później tak zwana decyzja, że ma wyjechać z kraju, jest puszczany wolno? Nie. W związku z czym to jest po prostu propagandowa opowieść yy, będąca częścią kampanii wyborczej.
Zgadzam się z tym i w tym odcinku chyba to zaprezentowałem.
Przede wszystkim musi być racja stanu, a racja stanu to jest bezpieczeństwo, polskie bezpieczeństwo. I musimy robić wszystko jako państwo. Oczywiście, jeżeli Unia Europejska chce nam pomóc, to bardzo dobrze, jeżeli nie, to robić to samemu, bo jesteśmy krajem przyfrontowym. Dzisiaj, przepraszam, że tak powiem, to, to bydło, które było ściągane po prostu po to, żeby forsować nasze granice tylko i wyłącznie w celu zdestabilizowania sytuacji.
Poseł aktualnej koalicji rządzącej nazywa imigrantów, którzy walczą o przetrwanie, bydłem.
Wyobrażacie sobie coś takiego dwa lata temu? Przecież taki polityk byłby zrównany z ziemią.
Musi po prostu wiedzieć, że nie będzie bezkarne, tak jak to jeszcze do niedawna było.
Czy nie przesadzał, nie przesadza pan? No to jednak to są ludzie.
Ja mówię, ja nie mówię o tych, którzy tam cierpią, którzy tam na granicy potrzebują pomocy. Ja mówię o tych cynicznych, młodych facetach, którzy jechali po to, żeby destabilizować granicę.
I na koniec dzisiejszego odcinka chciałbym wam pokazać fantastycznego tweeta pani Magdaleny Filiks. W odpowiedzi na tweeta pana Marcina Możdżonka. Kolejny jarmark, kolejny raz samochód, kolejna tragedia. Ludzie, którzy cieszyli się tym magicznym przedświątecznym czasem, bezsensownie zginęli z rąk zamachowca. Do ilu takich dramatów jeszcze musi dojść, żeby zatrzymać to szaleństwo? I ona na tego tweeta odpowiedziała w ten sposób. W Szczecinie i w Gdańsku i w wielu innych miejscach doszło w ostatnich latach do takich sytuacji. Wjeżdżali Polacy w Polaków, więc nie ma nic gorszego niż dorabianie historii do takich zdarzeń. Nie wiem jak wy, ale ja nie słyszałem o takich sytuacjach, bo być może ich nie było. Na koniec dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka, dzięki którym powstał ten materiał. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.